Cześć czołem, dziś zapraszam na test quadcoptera Syma X5HC-1. Syma X5C odniósł niesamowity sukces, później firma wydała wiele podobnych modeli, no i właśnie najnowszym jest X5HC-1, którego dzisiaj będziemy testować. Zapraszam do testu. Więc drona tego otrzymałem w dużym czarnym pudle, w którym znajdował się oczywiście dron zapakowany, otulony w dużą ilość styropianu. No i we wnękach znajdowały się m.in. zapasowe śmigiełka, osłony na śmigła. W kolejnej paczuszce znajdowała się ładowarka, czyli kabel zakończony ładowarką, czytnik kart microSD, śrubokręt. Mamy też stopki do drona. Ponadto mamy instrukcję obsługi w języku angielskim, no i oczywiście nie zabrakło aparatury. Jest ona bez baterii, baterię musimy sobie dokupić. Może przejdźmy sobie teraz do budowy. Oczywiście dron ten jest bardzo podobny do swojego starszego brata Symy X5C. Jedynie co je bardzo odróżnia, to stopki, na których dron ląduje. Są one dosyć wysokie, stoi znacznie wyżej niż jego starszy brat. Budowa drona wydaje się być solidna, jest wykonany z tworzywa dosyć lekkiego. Na każdym z czterech ramion od spodu znajduje się podświetlenie LED. W jednej części mamy go w kolorze zielonym, w drugiej części jest to kolor czerwony. Aby poprawnie kontrolować drona, ustawiamy go zielonymi światełkami w swoim kierunku. Dron ten wyposażono w ochronę śmigieł, co dla początkujących osób będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. Pierwszy kontakt z budynkiem nie uszkodzi nam śmigiełek. No i oczywiście zwiększa też bezpieczeństwo lotu, zwłaszcza gdy się znajdą tam jakieś osoby postronne. W dronie tym zostały zabezpieczone silniki osłonką. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ drobne kamyki, pył nie dostaje się bezpośrednio na tryba, co też przedłuży żywotność tego urządzenia. Pod korpusem zamontowana jest kamera z sensorem 2-megapikselowym. Quadcopter ten ma komorę bagażową, w której zamykamy baterię o pojemności 600 mAh. Bateryjka ta pozwala nam na około 5 do 7 minut lotu. No nie jest to specjalnie dużo, ale kilka krótkich lotów można wykonać. Aparatura w tym dronie jest koloru białego, jest ona bardzo podobna do tej, która była w Symie X5C. Na górnej krawędzi mamy przyciski, ten po lewej stronie służy do wyboru trybu lotu, wolny, szybki, zaś ten przycisk po prawej stronie służy do wykonywania flipów. W tym celu oczywiście musimy go przytrzymać i drążkiem wybrać, w którym kierunku ma być obrót zrobiony, czyli piruecik 360 stopni. Po środku mamy oczywiście przycisk załączania zasilania, po jego bokach są manipulatory, zaś obok manipulatorów mamy przyciski do wyważania drona, czyli gdyby nam go znosiło w jedną stronę, to balansujemy sobie przyciskiem aż się lot ustabilizuje. Przy lewym manipulatorze mamy przycisk służący do włączania, nagrywania filmów lub też do robienia zdjęć. No niestety muszę stwierdzić, że X5HC ma znacznie krótszy zasięg lotu niż jego starszy brat. Dron się oddala maksymalnie, to jest na kilkadziesiąt, może 70 metrów. No to może przejdźmy teraz do funkcji, jakie oferuje ten dron. Otóż w odróżnieniu od poprzedników, czyli X5C, X5SC oraz SW, posiada on funkcję zawisu. Polega to na tym, że możemy puścić drążek regulacji wysokości, a dron będzie się utrzymywał na stałej wysokości. Niby ma tam jakiś barometr i mierzy sobie ciśnienie, w co ja osobiście wątpię. Zauważyłem też, że przy wietrznej pogodzie czy to utrzymywanie nie jest super stabilne. Dron czasami delikatnie albo się wznosi, albo opada. Oczywiście jak większość nowoczesnych dronów, tak i ten ma sześcioosiowy żyroskop, co pozwala na dosyć stabilne loty nawet przez osoby mniej doświadczone. Czyli dron ten będzie idealną zabawką, że tak powiem, dla osób uczących się, zaczynających przygodę z mini quadcopterami, mini dronami. No i ostatnią funkcją, jaką ten dronik posiada, to jest tryb inteligentnej orientacji lotu. Powinno to oczywiście pozwolić nam na powrót drona do nas, niezależnie jak on się ustawi w powietrzu. Tak w rzeczywistości ta funkcja nie zawsze działa tak, jak powinna, także mimo wszystko proponuję kontrolować światła, czyli ustawiamy drona zielonymi światłami w naszym kierunku. No i kolejną funkcją, jaką dronik oferuje, jest kamera. Tak jak wcześniej wspomniałem, kamera ma 2-megapikselowy sensor. Jakość nagranych zdjęć i filmów jest podobna do Symy X5C. Oczywiście zdjęcia i filmy nie prezentują dużej ilości szczegółów. No czego się tu spodziewać po 2-megapikselowej kamerce, skoro już kamerki przednie w telefonach mają matrycę 8-megapikselowe. Mimo wszystko tragedii nie ma, z daleka jesteśmy w stanie rozpoznać wszystkie budynki, zarysy. Zawsze to uatrakcyjni tego drona, zawsze można sobie zobaczyć coś, czego byśmy nie widzieli z ziemi. No i może jeszcze coś na temat lotów. Otóż lata się tym dronikiem dosyć przyjemnie. Co prawda nie można się zbyt daleko oddalić. Loty są na stosunkowo krótkie dystanse. Czas lotu też jest ograniczony do 7 minut i dronik ten jest faktycznie dosyć łatwy do opanowania, ale trzeba od razu powiedzieć, że przy małym wietrze tym dronem już nie polatamy. Zresztą tak jak większością tanich dronów, powiedzmy wszystkie drony poniżej 1000 zł trzeba traktować jako zabawki dla starszych osób. Więc może na zakończenie troszeczkę o cenie i dostępności. Otóż drona tego proponuję kupić w sklepie Lightake.com. Jest to taki sklep, który specjalizuje się w dronach i w gadżetach, czyli w takich Rzeczach rzadko spotykanych w innych sklepach chińskich. Warto zerknąć. I kosztuje on tam niecałe $60, co jest ceną dosyć atrakcyjną, zważywszy, że cena zawiera transport. Mój dronik przyszedł do mnie, nie był obciążony dodatkowymi opłatami. No i w podsumowaniu muszę stwierdzić, że dron ten jest skierowany dla początkujących, dla powiedzmy dzieci, starszych czy też nastolatków. Quadcopter jest łatwy do kontrolowania, można nim bezpiecznie latać. Śmigła i silniki zostały zabezpieczone przed przypadkowym kontaktem z przeszkodami, zabrudzeniami. Dron ten jest dosyć wytrzymały i odporny na jakieś tam upadki. Wykonany jest z tworzywa ABS, co sprawia, że jest on bardzo lekki. No i trzeba podkreślić, że ten quadcopter jako jeden z nielicznych w tej cenie oferuje nam funkcję zawisu. Posiada też kamerkę 2-megapikselową, jakieś filmiki możemy też nagrać, a to wszystko za niewygórowane pieniądze. Jeżeli jednak nie takiego drona oczekiwałeś, to przejrzyj moje inne filmy na kanale Telchina. A jeżeli nadal Ci czegoś brakuje, to subskrybuj kanał, bo już niebawem będziemy testować kolejne quadcoptery. Oczywiście będą też inne gadżety z Chin, telefony, smartwatche, TV boxy, no i wiele, wiele innych gadżetów. Także zapraszam do subskrybowania. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawicie łapkę w górę. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Przypominam, że jak zwykle jest szansa na zdobycie kart pamięci. Wśród komentujących mogę takie coś rozlosować, szczegóły w opisie filmu. Proszę Was, napiszcie mi, co sądzicie Wy o tym dronie, czy jest on warty wydania tych pieniędzy. Wszystkich zainteresowanych zapraszam na forum Telchina. Tam znajdziecie kupony do chińskich sklepów, które pozwalają obniżyć cenę dronów, telefonów i wszelkich gadżetów. Znajdziecie też tam sposoby na zwrot części gotówki za dokonane zakupy. Także zapraszam.